Dzień dobry. Nadajemy w Wielką Sobotę. Dzisiaj będzie film na żywo, bez montażu. Mogę się jąkać i zacinać, ale myślę, że tematyka będzie ciekawa. Wybaczcie, że nie będę się wgapiał w wasze oczęta przez cały czas. Mam do poskładania pięknego D P M a, więc może tak. Ja przystąpię tutaj do roboty, a jednocześnie będę coś tam ględził pod nosem w waszym kierunku. Tak, a co w razie W? Wiecie co? Zdefiniujmy sobie może na początek, co to jest to W. No, przez W rozumiem konflikt o średnim natężeniu, konflikt pełnoskalowy. Wszyscy politycy teraz nam mówią, idzie wojna, idzie wojna. Wiecie co, nie będę was straszył, nie będę tutaj zabierał głosu, czy moim zdaniem ktoś nas napadnie, czy nie napadnie. Niech to robią inni. My dla potrzeb filmu założymy, że wydarzyło się takie nieszczęście, że jest sobie mocarstwo, które od lat ma na nas chrapkę i że mocarstwo ruszyło na nasze granice i zaczęło się W. O jakim mocarstwie myślę? Kochani, no przecież to jest wiadome, skoro ja mieszkam przy czeskiej granicy, oczywiście, że Czesi. Któż by inny? Zresztą Czesi mają już taki incydent w czterdziestym piątym roku, wyobraźcie sobie, od strony Nachodu wjechali pociągiem pancernym do Kudowy Zdroju, bo chcieli zająć Kłodzko, ale im nie wyszło. Okej, czyli mamy konwencjonalny konflikt, zaczęło się. Yy, tak, jest taki mit, bardzo szkodliwy, z którym ja walczę i tu bym chciał wam zdementować na początku. Yy, pytanie, czy wezmą nas w kamasze? Nas, posiadaczy broni. O dziadku, ja bym zrobił sobie pozwolenie, ale wybacz, być może będzie wojna, no przecież wiadomo, że tych, co mają broń, to wojsko powoła w wersji hard, takiej rozpowszechnianej przez różnych tam gamratów i ruskie trole, to podobno nawet wojsko ma takie listy, kto ma pozwolenie na broń, pójdzie do woja. Moi drodzy, po pierwsze, wojsko nie ma takich list, tudzież listów, dlatego że wojsko to jest M O N, a listy ma M S W, ale to nie o to chodzi. Wiecie co? Umiejętność strzelania, czyli posiadanie broni, egzamin policyjny. Umiejętność strzelania to są może dwa, może trzy procent, jeżeli chodzi o umiejętności żołnierza. My, cywilni posiadacze broni, nie jesteśmy dla armii żadną wartością. Kto pójdzie w kamasze?
W pierwszym rzędzie ci, którzy już są w kamaszach, czyli żołnierze służby czynnej. Następnie pobór obejmie przecież tych, którzy są potrzebni, czyli specjalistów, tych, którzy szkolili się w ostatnich piętnastu latach, którzy potrafią obsługiwać nowoczesny sprzęt, którzy troszeczkę się znają na taktyce. To będzie pierwszy pobór. Drugi pobór, jak już pójdzie coś nie tak, to będą, jak pójdzie naprawdę nie tak, to będą pozostali rezerwiści, czyli ci, którzy byli w wojsku, nie wiem, w latach osiemdziesiątych, no bo ci z siedemdziesiątych to już chyba raczej nie. <clears throat> Bo to są ludzie, których wojsko czegoś nauczyło. A to, że ty zrobiłeś sobie cywilne pozwolenie na broń i że ty posiadasz tego Mausera C dziewięćdziesiąt sześć sprzed pierwszej wojny światowej, no wybacz, nawet jakbyś chciał, to wojsko nie widzi w tobie wartości dodanej. Więc to jest szkodliwy mit, nikt nas nie zaprosi do wojska tylko dlatego, że zrobiliśmy sobie pozwolenie na broń. Jak ktoś na to liczył, to go rozczarowałem. Eee, to po co nam broń w takim razie? Bo pod wieloma moimi filmami są takie komentarze: zbrójmy się, bo idą niespokojne czasy. <clears throat> I ja przyklaskuję tym komentarzom i mówię tak, czasy idą niespokojne, zbrójmy się. No to leśny dziadku, to ty jesteś jakiś teraz niekonsekwentny, tak? No bo z jednej strony mówisz zbrójmy się, bo idą ciężkie czasy, a z drugiej strony mówisz, a wojsko i tak będzie nas miało w dupie. O co chodzi? Słuchajcie, jeżeli będzie konflikt, jeżeli będzie chwilowe zamieszanie, chwilowe podkreślam, bo wiadomo, że w czasie każdego konfliktu pojawiają się różne zbrojne bandy. Yy, po co nam broń? Oby się nigdy nie przydała, oby zawsze była naszym hobby tylko. Ale w razie owego sławetnego W, w które ja prywatnie w najbliższych kilku latach tak nie bardzo wierzę, w razie owego W, które miałoby nadejść, to nasza broń nie będzie służyła nam do obrony przed hordami Czechów, którzy zaatakowali nas podstępnie z nadpołudniowej granicy. My nie pójdziemy w okopy. My będziemy mieli broń i to będzie nam gwarantowało spokój. I to będzie nam gwarantowało, proszę ja was, bezpieczeństwo moje, rodziny, znajomych, sąsiadów, w zależności od tego, jak w razie W się zorganizujemy.
I tutaj przechodzę do tej najważniejszej kwestii, co w razie W. Obserwuję sobie różne fora survivalowe, militarne i obserwuję ludzi, którzy rozpisują się nad tym, jak to pójdą do lasu, zbudują sobie bunkier. Rozczulił mnie jeden z moich znajomych na Facebooku ostatnio, który napisał mi, że jakby był jakiś konflikt, to on to najchętniej to sobie zbuduje ziemiankę w lesie lub, a jednak strzelane. Cholernika mówił, że mi daje niestrzelanego, no. Patrzcie, jaki syf. Ble. Że on to sobie ziemiankę w lesie zbuduje i on będzie bezpieczny w tej ziemiance. Ja się pytam go, a dlaczego? Przed czym będziesz bezpieczny? No bo wiadomo, że trzeba być schowanym, bo będą wybuchy, będą latały odłamki, a jak ja będę siedział w ziemiance, jeszcze w dodatku gdzieś głęboko w lesie, to to mnie nie sięgnie i nic we mnie nie strzeli. Boże, chłopie, no to jak ty sobie zbudujesz ziemiankę na pierwszej linii frontu, to rzeczywiście, tak jak napisałeś, to te gałęzie cię obronią przed odłamkami. Wiecie, jak będzie z ziemianką, którą sobie zbudujesz? He. Pierwszej nocy do tego lasu przyjdzie banda miejscowych osiłków, żeby sprawdzić, a jakież to fanty, samotny wilku, trzymasz w tej swojej ziemiance. A może masz powerbanka, może masz złoto, a jesteś sam. Gdyby coś do, doszło, gdyby do czegoś doszło, moi drodzy, porzućcie romantyczne wizje partyzantki, porzućcie romantyczne wizje ziemianki, bunkru, który sobie zbudujesz i w którym przetrwasz całą zawieruchę. I porzućcie myśli o jakiejś wielkiej ucieczce do lasu. Wiecie, gdzie będzie najbezpieczniej? W małym miasteczku. Najbezpieczniej będzie w miejscu, gdzie masz dwie, trzy stacje benzynowe. Mówię o ewentualnym paliwie do generatorów. W miejscu, gdzie masz dwie, trzy apteki, wiadomo po co. W miejscu, gdzie być może masz szpital. Po co szpital? Być może zachowa się infrastruktura, być może będą generatory i, być, i na pewno będą lekarze. Wiecie, jak my jesteśmy uzależnieni od nowoczesnej medycyny. A co najważniejsze, w małym miasteczku, za którym tak optuję, z pewnością zachowa się jakaś szczątkowa władza.
Wiecie, ja mówię o takim konflikcie, gdzie przez, nie wiem, no kilka tygodni, najdłużej kilka tygodni w całym kraju jest wielkie zamieszanie i właśnie wtedy korzystają na tym szemrane elementy. To w Ameryce, Nowy Orlean, tak jak przeszedł ten huragan, czy tam tsunami, czy tajfun, jak zmiotło władzę. Pamiętacie, jakie tam bandy grasowały? Jakie tam były strzelaniny między szeryfami a, a takimi dzikimi hordami tatarskimi? Także małe miasteczko to jest idealne miejsce na przeczekanie tego najgorszego, najbardziej niespokojnego czasu. Poszły! Nagrywam tu. Będą policjanci, nie wszyscy zmobilizowani. Będzie straż miejska i prawdopodobnie będą tak zwane milicje obywatelskie. Celowo użyłem tego sformułowania, bo ono jest skażone, tak? Czasami słusznie minionymi. Ale taka milicja obywatelska, taka grupa ludzi, którzy się znają, którzy posiadają broń i którzy trzymają porządek w okolicy, myślę, że to będzie nieuniknione. I widzicie, w ten sposób, o, pokażę wam, jak się rygluje D P M. Bo właśnie zaryglowałem. Mhm. I co, leśny, jak teraz to odryglujesz? Leśny popsuł. No dobra, ja tu będę walczył z ryglami. O. Tak. Na czym to stanęło? Na tej naszej broni. Duża część z Was, która ogląda mnie po raz pierwszy, a mam nadzieję, że w tym świątecznym materiałem dotrę do takiej części ludzi, którzy mnie jeszcze nie znają, pomyśli sobie, no dobra, ale jak to jest z tą bronią? Ty tutaj, gościu, mówisz o jakichś grupach, pokazujesz, że tutaj składasz właśnie karabin maszynowy, R K M, ręczny karabin maszynowy. A skąd ja mam tą broń wziąć? A widzisz, w opisie tego filmu masz taki link, pod którym pobierzesz poradnik o tej broni do celów kolekcjonerskich. O, i teraz to powinno ładnie się zmieścić i zaryglować. Nie, jeszcze nie tak. Oj, leśny, ale ty jesteś niekumaty.
Bo to, że ja mam w tej chwili przy sobie karabin maszynowy strzelający ogniem pojedynczym, no bo tak kolekcjonerzy niestety tylko takie coś mogą mieć. Słuchajcie, to jest prostsze niż prawo jazdy zrobić sobie egzamin, kupić szafę i posiadać taki właśnie piękny R K M w domu. Na ciężkie czasy, jak ktoś lubi. Teraz jak to było dalej? Mhm. Aha, dobra. Także z bronią naprawdę jest łatwo. I wiecie, ja się zastanawiałem, czy w ogóle nakręcić ten materiał, jak będziecie reagowali na moje, na moje przemyślenia. Nie chcę się wpisywać w tą grupę ludzi, którzy straszą wybuchem wojny. Jest to realne, natomiast ja myślę, że przedstawiłem wam taki zdroworozsądkowy scenariusz. Jeżeli ktoś właśnie romantycznie sobie myślał, że on to pójdzie do lasu, będzie walczył, no nie, stary, no nie, tak to nie zadziała. Ale broń bardzo pomoże. Od chociażby właśnie, o, widzisz, teraz już jest. Od chociażby właśnie po to, żeby się czuć bezpiecznym w tej swojej okolicy. Ja zamieszkałem, ja zamieszkałem, proszę ja was, w wiosce, ale wioska jest tuż przy małym miasteczku, w którym mamy właśnie i stację benzynową, i niedaleko szpital, i mam kawał lasu tutaj swojego, ze strzelnicą zresztą. A wszystkim wam życzę, żeby ta broń pozostała tylko i wyłącznie naszym hobby, żebyśmy nigdy nie musieli użyć jej w obronie miru domowego. Sobie właśnie wyobrażam D P M w obronie miru domowego i cały talerz naboi. Ja to traktuję naprawdę jako hobby, jako taką polisę. No, wiecie, to jest tak, polisę kupują wszyscy, a wypadek zdarza się jeden na kilka tysięcy. I oby nasza szansa na konflikt, na użycie tej naszej broni, nie w obronie ojczyzny, bo od tego jest wojsko, tylko w obronie naszego domu przed dzikimi bandami, oby to była szansa liczona w promilach. Patrzcie, i tutaj pordzewiało coś. No, tak to jest, jak się ma nowy egzemplarz i przez pół roku się go trzyma w szafie.
Ech, tak, także nasz rząd nie jest naszym wrogiem, jaki by nie był. Pamiętajcie, jest takie powiedzenie dłużej klasztora niż przeora. Ty jesteś Polakiem. Możesz psioczyć na rządzących, możesz psioczyć na sytuację, ale jak ty mi piszesz pod moim filmem, że ten pilony kraj, to ja cię od razu zbanuję. Bo to jest twoja Polska, a ty jesteś obywatelem. Możemy mieć różne poglądy polityczne, ale kraj kochany to ty szanuj. A jak się nie podoba, mamy granice, mamy paszporty, cały świat przed wami. Tylko że w całym tym świecie rzadko gdzie masz tak dobre prawo dotyczące pozwolenia na broń, że możesz sobie w ciągu dwóch, trzech miesięcy zrobić papiery na coś takiego, że możesz jednym podpisem wójta założyć sobie strzelnicę w swoim lesie. Naprawdę, nie narzekajcie. Wesołych świąt. Cześć.